Cześć, witam Was na psitulowej kociej kwarantannie. Trafiają tutaj koty po przyjęciu do schroniska. Na początku mieszkają w klatkach, czekają na komplet badań oraz ewentualne zabiegi, następnie trafiają na kociarnię, gdzie do dyspozycji już mają całe pomieszczenia oraz woliery zewnętrzne. Niestety aktualnie w schronisku mamy bardzo dużo kotów, no i kociarnia również jest przepełniona, dlatego chcielibyśmy Wam pokazać naszych podopiecznych z kwarantanny, a nuż któryś z nich skradnie już Wasze serca. To jest Juliusz. Jak widać, jest dorodnym, dorosłym kotem. Bardzo lubi towarzystwo człowieka, uwielbia się przytulać, jest bardzo towarzyski, ale nie ma też nic przeciwko innym kotom. Dobrze się z nimi dogaduje. Trafił do nas po wypadku, na szczęście wszystko już jest z nim w porządku i teraz czeka na swój nowy dom. Tutaj mamy dwie kotki. Pierwsza to Vex, ta druga to Koma. Vex jest bardziej przebojowa, lubi kontakt z człowiekiem, jest bardziej towarzyska. Koma również, natomiast na pewno potrzebuje więcej czasu, jest troszkę bardziej wycofana na początku. Niestety trafiły do nas po śmierci swojej właścicielki i marzyłby się nam dla nich dom w dwupaku. Tutaj mamy Bognę. Bogna jest dorosłą czarno-białą kotką. Trafiła do nas po śmierci swojego właściciela. Jak widać, jest na razie troszkę wycofana i wystraszona. Uwielbia siedzieć w swojej budce, tam czuje się bezpiecznie. Natomiast jest kotką towarzyską, lubiącą kontakt z człowiekiem. Myślę, że po tym, jak trafiłaby do domu, na pewno też otworzyłaby się bardziej. Tutaj dorosły kot, który trafił do nas stosunkowo niedawno spod sklepu Dino. Na chwilę obecną możemy powiedzieć, że na pewno jest otwarty na kontakt z człowiekiem. Jest w trakcie leczenia jamy ustnej, natomiast wszystko jest na dobrej drodze. Usposobienie ma raczej spokojne, lubi sobie odpoczywać i dobrze zjeść. To jest Trocia. Trocia trafiła do nas z dużą raną na plecach. Na szczęście ludzie, którzy ją znaleźli, powiadomili schronisko. Rana została zszyta i zaopiekowana. Teraz Trocia czuje się już bardzo dobrze. Jest starszą kotką, która nade wszystko uwielbia się wylegiwać i oglądać otoczenie na przykład przez okno. Zgadza się z innymi kotami, natomiast ma swoje granice i potrafi je zakomunikować. To jest Oleś. Oleś jest około 5-miesięcznym kociakiem. Jest to prawdziwy wulkan energii. Bardzo lubi bawić się, gonić za wędką, biegać za piłeczkami. Dobrze dogaduje się z innymi kociakami, natomiast jest bardzo energiczny, więc przyszły właściciel musi wziąć to pod uwagę. To jest Opel. Opel trafił do nas, ponieważ ukrył się w nadkolu samochodu. Ma teraz około 4 miesięcy. Jest dosyć wystraszony. Natomiast z każdym dniem uczy się, że człowiek nie zrobi mu nic złego i jest coraz to bardziej pewny siebie.
To jest Opla. Opla aktualnie ma 3 lata. Jest to już jej niestety drugi pobyt w schronisku. Pierwszy raz trafiła, jak była małą kotką, ponieważ ukryła się w silniku samochodu. Szybko wtedy znalazła dom. Niestety dom okazał się niezbyt odpowiedzialny. Aktualnie trafiła z ulicy z raną oka. Natomiast jej właściciele stwierdzili, że mają już innego kota i jej nie chcą. Jest to kotka dosyć nieufna i wystraszona, natomiast po bliższym poznaniu staje się dosyć czuła i widać, że lubi kontakt z człowiekiem. Jej ulubione zajęcie to wylegiwanie się, bądź to na legowisku, bądź w drapaku. To jest Eustachy. Eustachy to duży, dorodny kocur, który jak widać nade wszystko uwielbia jeść. Jest to kot starszy, trafił do nas z ulicy i spodziewaliśmy się, że ktoś będzie go szukał, natomiast niestety nie stało się tak. Jest to kot, który uwielbia się wylegiwać, jest spokojny, lubi tulić się z człowiekiem, natomiast wszystko na swoich zasadach, gdyż jak coś mu się nie spodoba, to potrafi to dosadnie pokazać. Tutaj kolejna młoda koteczka została znaleziona na ulicy. Jak widać, jest bardzo towarzyska i bardzo przytulaśna, dosyć odważna, natomiast usposobienie ma raczej spokojne. Chętnie bawi się z innymi kociakami, natomiast nie jest jedną z tych bardziej szalonych. Tutaj nasze maleństwo, najmłodsza kotka na kwarantannie. Uwielbia się przytulać i jak widać być głaskaną. Jest bardzo ciekawa świata, towarzyska i odważna. Trafiła, ponieważ schowała się w silniku samochodu. Na szczęście ludzie ją usłyszeli i zgłosili do schroniska. Tutaj mamy Blankę. Blanka jest dorosłą kotką, była kotką wolnożyjącą, natomiast dobrze reaguje na kontakt z człowiekiem. Widać też, jak się otwiera. Trafiła do nas i musiała mieć przeprowadzoną mastektomię. Natomiast teraz już jest po zabiegu, dobrze się czuje. Jest to kotka, która uwielbia się wylegiwać. Raczej nie jest typem, który będzie przesiadywał na kolanach. Szuka po prostu zrozumienia i swojej przestrzeni w czyimś domu. Jeżeli któryś z naszych podopiecznych Państwa zainteresował, zapraszamy do wypełnienia ankiety przedadopcyjnej oraz kontakt ze schroniskiem. Jak widać, mieszkają u nas koty młodsze, starsze, koty w dwupakach, także zapraszamy do przeglądania strony oraz oglądania profili naszych zwierzaków.